Hejka kochani, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Minecrafta. Czekajcie, ja szybko pójdę spać, bo już jest... O! E, o nie, creeper, creeper, creeper! Oh no, oh no! E, I przywitam się z wami rano. Mm, czekajcie, o dobra. Dobra, idę spać i zaraz się z wami przywitam. I ogólnie opowiem wam, mm, co ja myślałam. Niestety będzie trzeba... Coś ktoś nie ma. O! Dobra, to lepiej, żeby tu już wybuchł. <laughs> Lepiej, żeby tu już wybuchł. Ten creeper, dobra. O! Dobra, udało się. U, mamy nawet... To mi raczej nie jest potrzebne. To, to, tu tak ładnie ułożę. Hej, pójdziemy, myślę, że pójdziemy do jaskini poszukać żelaza. No, żelaza na cały secik mieć nie będzie. Będziemy jeszcze zebrać tam zboże i to wszystko, ale zebrać sobie jakieś jedzą, jedzonko i polecimy do cave'a. Dzisiaj w końcu pójdziemy do cave'a. Tak, pójdziemy do tamtego cave'a, który jest tak daleko. Ja myślę, że ja to nagram, ale prawdopodobnie, no bo to po prostu będzie nudne. Dlatego postanowiłam, że to wytnę i, i tyle. I nie będziecie musieli tego oglądać. Bo mi się samej nie chce tam iść, tam jest mega daleko. Przypominam, ja sobie nie zrobiłam, mam zapasy w końcu z tego, bo to jest ogólnie przejście, tam się trzeba czołgać. No i pomyślałam, zaraz, no i pomyślałam, bo potrzebuję już jedzenia, no i pomyślałam, że po prostu już wykopię na dwie kratki, żebym mogła tam biec, no bo będę dwa razy szybciej tam, jeśli nawet dziewięć. A nie, czemu cztery by wystarczyło? Czy je tu zostawić i po prostu zebrać sobie trochę więcej? To się wytnie w mon... Oj, tu była ma był mały fail, ale to trzeba wyciąć po prostu na giga. Dobra, na spokojnie. Tego. Tu chyba też nic nie ma, więc chyba zostaje nam osiem marchewek i czternaście ziemniaków. Mam sobie sadzonkę dębu. Fajnie by było zebrać. O, proszę tutaj. Ogólnie strasznie słabe są moim zdaniem. Czy waszym zdaniem też są strasznie słabe te... Poczekaj, ja chcę tylko zobaczyć, co tutaj jest. A, tu nic nie ma. <clears throat> Okej. Aha! Ja nie mogę teraz stąd zejść. Okej. Super, fajnie. Może kogoś uderzy. <laughs> Dobra, poczekajcie, bo mi spada słuchawka. Dobra, wylewamy wodę. Dobra, boję się. Lecimy w dół.
Jest tu ktoś coś? Jest tu ktoś coś? Ktoś coś tutaj... A! Gdzie kolejny? Gdzie? Gdzie? Kurwa! A, twarz! Kurna, ile ich tu? Muszę sobie zjeść. Ciii, jest tu ktoś? Chyba nikt do mnie nie idzie. Kurna! O nie! Ale jest jakaś pierwsza skrzynka, ale jeszcze jej nie mogę otworzyć. Mam tarczę i nie zawaham się jej użyć. Może się podbuduję po prostu. Ty właśnie, to jest świetny pomysł. Od razu. Nie. Szkieletona. Ktoś tu jest. A! O nie, jak się wystraszyłam! A! Sio! O nie! O nie! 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 <laughs> No nie no! Serio! Nawet trzy chlebki, jest dobrze. Mm, jest dobrze. Dobra, wracamy tam. No co wy? Wracamy tam. To mięso mi nie jest potrzebne. Mamy name taga. Ja, ja bym chciała kotka mieć. <gasps> Kotka sobie zrobię i od razu możemy sobie... Nie, w sumie nie. Kotka chcę mieć ogólnie. Ogólnie to ja mam ten mieczyk i on bije pięć, ten bije pięć, a ten bije sześć. Więc no nie wiem, byłam. O, albo w sumie nie, nie. Ten kamienny mieczyk, albo nie. Czekaj, ile on ma? Jakby on mi się skończył w nagłej sytuacji ten kamienny. Dobra, tego trzeba, do tego trzeba po prostu podejść, żeby on mi wybuchł obok tarczy. Tak właśnie. O właśnie! Dobra. Jakiś village, dobra. Nieważne. E, u, tam coś jeszcze jest. Dobra. To ziemniaczki bym sobie przypiekła. Z połowę bym upiekła na wszelki... Dobra, no upiekę z... Chociaż w sumie po co? Dobra, upiekę wszystkie na domek w Minecrafcie i chciałabym go zbudować, tylko nie wiem, czy wolelibyście, żebym go budowała na filmie, czy żebym zbudowała go sobie jakby poza filmem. Wiecie, totalnie w tym samym miejscu. Poczekajcie, tu sobie zejdziemy. Pójdziemy chyba po trzcinę. Czy... Ja w ogóle łódki nie mam zrobionej, a chciałabym sobie przepłynąć tam na drugą stronę, więc ja pójdę. Oj. Dobra, na razie nie potrzebujemy pochodni. O, dobra, już przepłyniemy sobie.
Dobra. Dobra, zostawiamy tą, tą łódkę. Ui, ale fajne kwiatki. Uuu, mamy jajko nawet. Dobra. Chciałabym znaleźć ogólnie biom e, dżunglę. Chciałabym znaleźć, bo słuchajcie, chciałabym, chociaż chciałabym zdobyć kakao. Fajnie było w ogóle zdobyć papuszkę, kotka, jakiegoś ogólnie zwierzaczka. Ogólnie jakiegoś zwierzaczka fajnie było zdobyć. Dobra, już dużo mam tego, dobra, już więcej nie potrzebuję. Dobra. Hop, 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 hop. Dobra, mamy te ziemniaczki. Ból, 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 ból. Lecimy. Polecimy sobie zobaczyć, czy coś tu jest. Możemy sobie chlebka zrobić w sumie. Bo jest trzy potrzebne. O nie, no jestem już głodna. Biegać. To jest bez sensu, jak nie można biegać, jak się jest głodnym. Dobra, hop. No i mamy na chlebek. Patrzcie, zrobimy sobie chlebek. Chlebek sobie tutaj zrobimy w którymś domku. Tu jest w którymś crafting? Chyba nie ma. Bo mam... Zebrałam sobie trzy pszenice, mimo że miałam osiem, ale dobra. Pytacie, dlaczego nie jem? A ja wam odpowiem, że nie wiem. No i e, całkiem sporo on dał. Dobra, teraz sobie ogólnie w ten sposób pójdziemy. O nie! Tu jest creeper! Czemu tu jest tyle tych creeperów? czterdzieści cztery. A, powinno starczyć tak czy siak pewnie. Zaraz znowu denerwuję. Zaraz zjemy sobie na pewno na fulla, jak będziemy już mieli... Jak będziemy już mieli... O kurde! Ja przepraszam, ja przepraszam, ja przepraszam, ja się zestresowałam. I teraz się zastanawiam, wyjść z tego świata, bo jeśli wyjdę, to i wrócę, to nie umrę. A jeśli zostanę tutaj, to umrę. I teraz się zastanawiam, czy to jest fair? No to jest fair, tak szczerze. Ale i tak czy siak nie stracę żadnych itemów, więc chyba wracamy. No niby mam tu watera, no ale właśnie, nie zdążyłabym. Dobra. Przynajmniej tyle, że jestem w stu procentach najedzona. No i to, bo mi się niewygodnie tu chodzi. Okej. I to jest właśnie tutaj. Dobra, spuśćmy wodę tam.
Oh no, ile tu ich jest. Więcej. A! Więcej was matka nie miała? No nie! To wszystko przez te creepery. A jeszcze sikierę miałam w ręce. Dobra, zrobię sobie zapasową tarczę żelaza. Czekajcie, tu zaatakujemy golema. Mam nadzieję, że mnie tylko nie zabije, bo nie mam żadnego żelaza. Eee, nie mam żadnego żelaza. Proszę, proszę. Nie, nie zaatakował. Przepraszam, ale ja potrzebuję żelaza na tarczę. Ja mam okrągłe zero żelaza. Dobra, już nie, już mnie nie chce atakować. Dobra, zbierzemy sobie to. Jakby wiecie, zaatakować i uciec. A czy ja miałam żelazo i ja tego nie zauważyłam? Matko, jaka ja jestem głupia. Od tej możecie zobaczyć moje próby ucieczek przed golemem. Niektóre się powiodły. Tam możemy faktycznie pójść. Tu, poczekaj, tu gdzieś była taka... Było widać, że tu jest lawa. A, dobra, nie chce mi się robić tarczy. Idziemy tak. Ojejciu, wpadłam. Gdzie tu jest szkielet? Aha, tam jest, matko, tu są nawet dwaj. Dobra, udało się, o matko, jakie to było ciężkie. I tylko jedną ko- robić tych kości. Znaczy chciałam sobie tą e, mączkę kostną zrobić. O nie, no i już słyszę jakieś pęgi. O, czarny kotek tu jest jaki uroczy. No i kurna już zombiaki. Już wy. Znowu ty, gościu. Znowu ty, znowu ty, znowu ty. Ja ich nienawidzę. O, ale mam łuk nawet. <laughs> Dostałam. Kurczę, nie mam żadnych bloczków takich, żeby się podsadzić. Siewy. Nie raz, nie dwa. Prawdopodobnie nie, no ale... Ach, tu chyba nic nie ma ciekawego. Tak mi się przynajmniej wydaje, że tutaj nic ciekawego nie ma. O, ale jest żelazo. Potrzeba zrobić sobie secik żelazny. Bo ten secik miedziany to trochę beznadziejny jest. Jakby tutaj... Ach.
No dobra. To tutaj miałam iść. O nie! Kot się palił! Ja mam kotka! Kotek się spalił! Hop. Dobra, cyk. O kurde. No to teraz można tu... No nie no! Kolejny jakiś żartownik się znalazł. Chyba tak. Poczekajcie, zjem najpierw marchewkę. Marchewkę. Zjem najpierw marchewkę, żeby mi się trochę odrodziło. O, uff, dobrze, dziękuję ci Boże. O matko, dziękuję ci, Panie Boże, żeś mnie uratował. O matko. O, hop, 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 hop. Dobra, o matko. No nie no, wy sobie chyba... Wy sobie chyba ze mnie żartujecie. Ale dobra, jak zapraszacie, to ja przyjdę, z chęcią przyjdę. Mam łuk, ale nie mam strzał. A nie, mam cztery strzały. Jeden! Super, raz w niego strzelę. <laughs> Ale chociaż raz się... No nie, i tam są jeszcze pająki. Nie, poczekajcie, ja muszę przemyśleć, jak to zrobić. O kurde, no bo ja tutaj niestety spróbujemy w ten... O kurde, jak dobrze dało. Aha, dobra, bo tu jest ta woda, matko. O nie, pająk tu jest! Oh no! Oh no! O, dobra, spadł. <laughs> A sobie ze mnie żartujecie! Kurwa, jeszcze szkieleta! O, i właśnie, właśnie, bigo, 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 bigo. Bigo, bigo, no, bigo, bigo, kurwa, szybciej go bij. Szybciej go bij. O, teraz możemy się bić, o. Jak już jesteśmy znajomymi, to już się... Dobra, lecimy na... Let's go! A! Co to było? Dobra, let's go! I potem są dwa obok siebie, one mnie zaczną dwa naraz atakować. Chociaż może jakbym coś, to bym dostała. Dobra, no nie jesteśmy, nie gramy pierwszy raz w tą grę. Tarczy? To ja uciekam! Nie! Ja uciekam! Ja uciekam! Ja uciekam, mi się tarcza skończyła! Ja myślę, ja byłam pewna, że mi wystarczy tej tarczy. Eee, akcję stresowałam, aż mi ciarki przeszły. W tym momencie mi się musiała skończyć ta tarcza.
O ja cię! Dosłownie aż mi się kolano trzęsie. Ale kolano mi się przed chwilą potrząsło, ale o matko, aż jak mnie ciarki przechodzą. Uch. Dobra, to, to było bardzo stresujące. To była najbardziej stresująca rzecz, e, jaka mnie dotychczas grając w Minecrafta spotkała. Ale naprawdę, matko, to było bardzo stresujące przeżycie. To było bardzo stresujące przeżycie. Coś jeszcze odkładamy te buraki, bo te, za te buraki to się dostaje mało tego jedzenia. Weźmiemy sobie na pewno też trochę drewna. Bo drewno się zawsze, wiecie, przyda, czy coś się podbudować. Ja mam... Zbierzemy sobie i sobie zrobimy deski. Myślę, że jeszcze byśmy ten odcinek, no ale dobra. Wiecie, wystarczy tyle, że byłam gdzieś... Mm, I zdobędziemy sobie jeszcze troszeczkę brzozy. Brzuski. Tu mi zostało dwadzieścia dziewięć użyć. O kurczę. <laughs> Tu mi zostało dwadzieścia dziewięć użyć. Więc lecimy szybko. Więc polecimy sobie szybko tutaj i skopiemy sobie jakąś brzusę do tego. Dobra, ja już zaraz chyba będę kończyć ten odcinek. No i o swoje porady. Dosyć dużym nubkiem. Więc pisz stosuję w Minecrafcie. Dobra, już chyba mam. Dobra, i idziemy do mojego... O ja cię! <laughs> Mam mączkę kostną. Dobra, zrobimy sobie te dwa chlebki, tak jak mówiłam. Szybko. O kurczę, uderzyłam się aż. Pójdziemy sobie szybko do tam pod bazę. Zjemy sobie chlebki dwa. No bo ze dwa zrobię. No tyle.